Jak działa sieć trakcyjna? Odcinek drugi. Do sieci trakcyjnej zalicza się nie tylko przewody jezdne wiszące nad torami, ale także szyny. W ten sposób powstaje obwód elektryczny, którego odbiornikiem jest silnik lokomotywy. Biegun dodatni doprowadzony jest do sieci jezdnej, biegun ujemny do szyn. Kable wiszące nad torami nazywa się siecią jezdną. Głównym zadaniem tej konstrukcji jest utrzymanie przewodów jezdnych w stałej odległości od torów. To konieczne, by ograniczyć zużycie i unikać zrywania przewodów. Nie jest to łatwe, gdyż przewody jezdne zmieniają swoją długość w zależności od temperatury otoczenia. Dlatego stosuje się kilka rozwiązań. Obciążenia napinające prostują przewody, ale nie są wystarczające. Potrzebny jest podział sieci jezdnej na osobne odcinki naprężenia, które łączy się ze sobą, by umożliwić przepływ prądu. Dodatkowo stosuje się liny nośne połączone z przewodami jezdnymi za pomocą wieszaków. Taki układ nazywa się siecią łańcuchową. Dziękuję. Rafał Sosnowski, prezes firmy Sosnowski, dostarczającej eksperckich rozwiązań kolejowych.